Siema wolni ludzie. Chciałbym Wam dzisiaj w króciutkim filmiku zaprezentować coś, co przygotowaliśmy na zbliżający się y, wrocławski Kustomhead, czyli na y, imprezę customowych pojazdów. Jest to siodełko do choppera. Y, Nie wiem, czy dobrze to widać. Oczywiście nagrywamy to króciutki filmik telefonem i, i, i może być to słabe. Jednakże w pełnej krasie na pewno zobaczycie to już za kilka dni we Wrocławiu. Ale jest jeszcze jeden gadżet, który na tym pojeździe zawiśnie. Jest to taka oto kaburka. Jest to kaburka na tak zwaną marryjkę. Czymżeż ona jest? Jest ona niczym innym jak urządzeniem rozruchowym tego pojazdu, elementem tych urządzeń rozruchowych i ta właśnie będzie sobie podróżowała na ramie. Jednakże kiedy chcemy uruchomić pojazd, musimy ją wydobyć, wbić szpilę w rozrusznik i wtedy nasz pojazd wystartuje. Zapinamy paseczkiem za nóżkę marryjkę, aby nam nie wypadła nawet na wertepach. I taki gadżet też na tym pojeździe na pewno dostrzeżecie. Cóż, polecam wszystkim najbliższy wrocławski Kustomhead i siemajcie, wolni ludzie.